Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa. Samochód kempingowy.
Peppa i George są bardzo podekscytowani. Wyjeżdżają dzisiaj na wakacje.
Och, gdzie jest tata?
Tata przygotowuje dla was niespodziankę.
Co to?
Wypożyczyliśmy go na wakacje.
W tym samochodzie jest naprawdę wszystko. Tym guzikiem puszczamy wodę, a tym przyciskiem włączamy telewizor.
A co włączamy tym przyciskiem?
Nie wiem. Nie przyciskaj, póki się nie dowiemy.
Czy wszyscy gotowi do wyjazdu na wakacje? No to w drogę!
<laughs> Jedziemy na wakacje, tatuś wiezie nas.
<laughs> Ta mapa jest troszkę niejasna.
Tato!
I się kurwa cieszcie, bo więcej nie będzie.
Nie martw się, Peppo. Jestem ekspertem w czytaniu map. O, to trochę dziwne.
Zgubiliśmy się?
Tak.
Nadjechał dany pies z dziadkiem.
Witaj, Peppo.
Witaj! Zgubiliśmy się!
Jak to? Nawigacja nie działa?
Nawigacja?
Prowadzisz bardzo nowoczesny samochód, który ma wiele udogodnień. Nawigację włącza się tutaj. O!
Witajcie w samochodzie przyszłości.
A, to to uruchamiamy tym przyciskiem.
Gdzie dzisiaj jedziemy?
Auto kempingowe mówi.
Sprytne, prawda? Nawigacja pomoże wam znaleźć drogę.
A skąd będzie wiedziała, dokąd chcemy jechać?
Powiecie jej.
O, witaj, samochodzie kempingowy.
Witaj.
Jedziemy na wakacje. Powiesz nam, jak jechać?
Kontynuujcie jazdę prosto tą drogą.
Dziękujemy za pomoc, dziadku.
3200 się należy.
Jedziemy na wakacje, tata wiezie nas.
Niebezpieczeństwo. Uwaga, niski poziom oleju.
Co to jest para?
Olej sprawia, że silnik dobrze pracuje.
Czy my z panią Asią jesteśmy parą?
Nie, takie komunikaty pojawiają się dużo wcześniej.
Brak oleju.
Ojejku!
Na szczęście zabrałem zapasową puszkę oleju.
Doskonale, tato świnko.
Teraz po prostu dolejemy oleju do naszego silnika i... O!
Co się stało?
Niczego tu nie ma. Nasz silnik zniknął.
To mama owca i Suzy.
Witaj, Suzy. <laughs> Witaj, Peppo. Wiecie, zgubiliśmy silnik.
Zgubiliście silnik?
Tak, pod maską jest zupełnie pusto.
Chciałabym pomóc, ale kompletnie się nie znam na silnikach. Może to nie mądre, ale to wygląda jak silnik.
Ach, tak. Bardzo dziękuję, mamo owco.
Samochód kempingowy ma silnik z tyłu.
Już. Tyle oleju wystarczy. Dziękuję, mamo owco.
Nie.
3200 się należy.
Si.
Następnym wzgórzem. Cel osiągnięty.
Hurra!
Hurra! Pora spać.
Gdzie będziemy spali?
Mama świnka i ja będziemy spali w tym łóżku.
O!
A wy będziecie spać na górze.
Ale tu przecież nie ma piętra.
<laughs> Popatrzcie.
Dach auta kempingowego podnosi się.
Samochód kempingowy jest zupełnie jak nasz domek.
W czasie wakacji to właśnie jest nasz mały domek.
Dobranoc, moje małe świnki.
Dobranoc.